Czas na kolejny ark, w którym zobaczymy nową postać, tym razem pada na Kawakiego, o którym słyszałem jeszcze zanim go zobaczyłem na ekranie. Zobaczmy, czy plotki były prawdziwe. Co to jest za gość, ja walę? Pokaz jakichś robokopów czy co? Na szczęście dość szybko Kawaki pokazał temu typkowi, gdzie jego miejsce. Lol, to też było niezłe, jak po prostu stworzył stół i jedzenie. Kawaki to jeden z niewielu ciekawie się zapowiadających, o ile nie okaże się jakimś nubkiem, choć z twarzy wygląda jak jakiś young rapper z dziarą na pysku, brakuje tylko złotych zębów, jednak nie tak sztucznie jak większość klaunów z Kary. Na tym etapie nie wiem, czym jest naczynie, ale nie spodziewałem się, że jest nim Kawaki. Po słowach, których używają, coś mi tu śmierdzi tym, że można go wykorzystać do natchnienia czymś, napełnienia, no ale no nie wiem, nie wiem. Odcinek na dziewiątkę. Lol, jakość kreski z odcinka na odcinek się zmieniła dość srogo, na plus imo, poza wyjątkami jak tymi dziwnymi włosami Konohamaru, a ta ręka z ostrzem to tak średnio wygląda, przypomina mi trochę transformację Jugo. Chłopcu sobie z tego laczki zrobił. Bardzo dobrze wygląda walka Kawakiego z Garo, widać przepaść pomiędzy nim a Boruto, a wygląda na to, że są jakoś powiązani. Fajnie też ten kloc rzuca nim jak workiem ziemniaków. Ta karma jednak wygląda bardzo dobrze, lepiej niż przeklęta pieczęć zmieniająca ich w potwory. Tak jak pieczęć Oro też wyglądała czasem git, na przykład na początku na Sasuke, ale nigdy w pełnej transformacji. Świetnie muzyka współgrała z tym, jak Kawaki zbierał siłę w ręce i w końcu rozprawił się z tym Garo na hita. Piękna sprawa. Zresztą zostały z niego tylko nogi. Odcinek na dyszkę. Te same flashbacki co odcinek bądź dwa temu. Od razu widać, że Kawaki próbuje uciec, ale ci zdają się tego nie widzieć. Swoją drogą, dlaczego traktują chłopa tak luzacko, skoro wiedzą, że jest niebezpieczny? Też jak otworzył tą kratkę, mając tak mało czasu i jeszcze w dodatku uwięzione ręce? Miał przy sobie wkrętarkę czy co? Fajnie Sumire podcięła nogi Kawakiemu i przyparła go do podłogi, ale ponownie jak on nałożył tę rękawicę na rękę? Zębami? A propos zębów, to fajnie Nue zatopił swoje w ręce Kawakiego za zranienie jej pani. Niezłe to było. Odcinek oceniłem na pięć. Widać, że jakaś tam dobroć w nim jest. Ciekawy jegomość, jednocześnie wydaje się szalenie niebezpieczny i nie aż tak groźny. Kawaki jak podsumował, że Sumire lubi się wtrącać w nie swoje sprawy, to niech tylko pozna Naruto i jego syna na dobre. Wtedy się zdziwi. Całkiem wzruszające, jak Kawaki spotkał Naruto, bo przedtem pewnie nie miał możliwości rozmawiać z nikim takim. Minusów nie widziałem, odcinek na sześć.
No smutne, w jakich warunkach wychowywał się Kawaki, to że ojciec go sprzedał, żeby mieć pieniądze na wódkę, albo chłop, który niby chciał mu pomóc, okazał się handlarzem ludźmi. Ciągle spotykały go złe rzeczy. W sumie to opis tego odcinka nie będzie długi, nie ma tu minusów, ale epizod na dychę. Fajnie Kurotsuchi wbija szpileczkę Naruto, że na razie nie będzie pytać, który z nich jest klonem, czy ten, który siedzi na szczycie Kage, czy ten, który siedzi z Kawakim. Flashbacki z Mugino to nie jest dobra sprawa, ale to jak Kawaki ciągle uciekał przed Naruto, a ten go znajdywał, było piękne. Ten Boruto to ma trudne życie, dopiero co wrócił do domu, żeby się dowiedzieć, że nowy będzie u nich mieszkać. Nice. W sumie jak Naruto tak to ubrał w słowa, to rzeczywiście Kawaki jest trochę jak Jinchuriki. Dobre też było to, jak młody przeprosił za wazon, jak zobaczył płaczącą Himawari, a ja ciągle miałem w głowie taki scenariusz, że on zagrozi komuś, Himawari czy Hinacie i wtedy Naruto by się wściekł. No kurde, bardzo chciałbym to zobaczyć. Odcinek oceniłem na siedem. Śmiesznie jak Kawaki i Boruto się kłócą, kto pierwszy do kibla, a z niego Naruto krzyczy, że morda tam, bo teraz on siedzi na tronie. Fajnie też chłopaki skończyli sikać na dworze i od razu bitka. Shikamaru mówi, że ze wszystkich pięciu krajów to Konoha jest najbardziej rozwinięta technologicznie, no oczywiście. Swoją drogą Naruto jednak jest w stanie spędzać czas z rodziną, bo musi pilnować Kawakiego, ale przedtem nie mógł przy niższym wysiłku, no miło z jego strony. Ogólnie Kawaki podobnie jak w eksperymentach Orochimaru skończył, a ta karma na Jigenie wygląda już jak gówno. Odcinek także na siódemkę. No i chłop jeszcze bardziej zyskał w moich oczach, cisnąc Chouchou od tłuściochów. Bardzo dobrze pokazane P T S D Kawakiego przez Karę i wszystko mu o niej przypomina. To w ogóle musi muryć banie jak z potężnego okrucieństwa przez całe życie. Teraz wszyscy są dla niego ciepli, zupełnie nieznane uczucia go przytłaczają. Fajnie Boruto zrył banie świeżakowi, dając mu klej, żeby naprawił wazon, który zbił. Spoczko też jest to, jak Koji sobie wbił do Konohy niewykryty. Git sprawa z tym, bo my na tym etapie nie wiemy, kto to jest. Minusów brak, odcinek na osiem. Ogólnie wcale to podejrzenie nie wygląda, że jakiś gość w czarnym płaszczu w kapturze chodzi środkiem wioski. Mitsuki jak sprzedał ich od razu, mówiąc wprost, że przyszli poszpiegować Kawakiego. Niestety mech, flashbacki sprzed odcinka, a nawet z tego samego. Za to pięknie Hima ciągle zawstydza Boruto, a ten Jigen giga psychol nawala Kawakiego jakby nic nie znaczył. Odcinek na sześć i pół.
Z racji, że nie znamy tego Boro, to tutaj dość oczywistym zdaje się, że to właśnie Kashin jest zdrajcą w karze. Oczywiście tego nie wiem, ale wszystko na to wskazuje na tym etapie. Chłop w ogóle się nie patyczkuje, od razu daje Boruto trudne lekcje używania karmy. Ciekawe też, że chłopaki się dotknęli, to Boruto zobaczył Momoshikiego i od razu zregenerowało mu dłoń. Spoko Ino wykryła Deltę i poinformowała Naruto, to jest świetne rozwinięcie jej umiejętności. Nie jest kotem w walce, ale jest kozakiem w swojej dziedzinie. Minusów brak, odcinek na siedem. Fajnie Naruto złapał Damulkę za nogę i jebnął o ziemię. Pięknie też tylko udawał, że dał się tak potężnie zranić, żeby spróbować wyciągnąć informację od Delty, ale to wytyfy Rasengan z oka wygląda to dziwnie. Super Kawaki ciśnie Boruto za to, że ten nie zrozumiał, po co siódmy chciał, by dzieciaki uciekły. Dobre jest też to, że Naruto bierze ją na wyczerpanie i już nie atakuje bezmyślnie jak kiedyś, tylko przekminia walkę. Podoba mi się to strasznie. Ta też wykorzystała Himę, by Naruto za nią skoczył i w ten sposób chciała go rozwalić. Sprytne, ale Kawaki ich obronił, a to nawet lepsze. Odcinek oceniłem na osiem. Spoko Naruto się wkurzył za Kawakiego i trochę poważniej zaczął walczyć z klaunicą, samemu otrzymując ciosy, ale sobie nic z tego nie robiąc. Tymczasem Delta odlatywała gdzieś na kilka metrów. Fajnie, że Naruto używa potężnego Rasengana, którego babka wciąga, ale od razu wiadomo, że to jest część większego planu, bo przy tutejszej wiedzy nie popełniłby takiego błędu i faktycznie Delta straciła możliwość używania oka. Jeszcze na koniec jak ją ubił, to powiedział, że robił co mógł, żeby schwytać ją żywą. Tutaj doszło do autodestrukcji Delty, ale ten jej dron poleciał gdzieś, także myślę, że to nie jest ostatni raz, jak ją widzimy. Ciekawe, że Boro ratuje ludzi od choroby, no ale później zaproponował im wstąpienie do Mugen Tsukuyomi i to akurat jest prawidłowa reakcja moim zdaniem. Ludzie z własnej woli chcieli żyć w świecie snów. Minusów nie widziałem, odcinek na dziewięć. Spoko Naruto dał protezę Kawakiemu i natchnął ją swoją czakrą, żeby wymusić połączenie z młodym. No i tak jak myślałem, Delta powróciła, choć w sumie to nawet jakoś tam uzasadnione, więc to nie minus. Podoba mi się, że Shikamaru w niektórych kwestiach jest nieugięty. Naruto chciałby zmienił zdanie, ale on powiedział, że nie i już, nie podlega to żadnej dyskusji. Super jest to, że Kawaki jest chłodny, ale widać w nim pokłady dobroci, wdzięczności i tak dalej. Chłop jest świetnie rozbudowany. Śmiesznie też jak nie potrafił z pomocą czakry trafić w cele, ale myk używa karmy i rozwalił tarczę, jakby była z papieru. Nieźle wygląda to, jak Sasuke pokazał córce efekt działania Chidori i bawi mnie ten gag, jak Boruto ciągle dostaje super rzadką kartę, ale z Naruto. Piękne jest to, jak Kyuubi pokazał się przy swoim Jinchuriki, gdy ten spał, bo Kawaki chciał gdzieś iść. Fajnie, że go pilnował. Minusów nie widziałem, odcinek na osiem.
Ciekawe, jak bardzo Kawaki się mylił, że Naruto miał łatwo w życiu i to jak bardzo tak naprawdę są do siebie podobni. Mega emocjonujące jest to, jak młody płacze, bo widzi Uzumakiego, który tyle przeszedł, a jest tak imponujący. W końcu widzi jakąś nadzieję. Niestety tutaj nie widać, by Kawaki się męczył jakoś przy tym treningu, poszło mu to zdecydowanie zbyt łatwo, jak na to, że przedtem nie używał czakry. Spoko wyglądało to, jak Sarada trenuje i przypomina to wodospad prawdy. Fajnie też, że Sai odkrył, że w danych, które zbierają na temat Kary, znaleźli jakieś współrzędne, które wyglądają na ich kryjówkę, ale to może być pułapka. Dodatkowo można się tam dostać tylko z pomocą ninjutsu czasoprzestrzennego, więc wysłał tam Sasuke. A Boro jaki fanatyk Otsutsukich. Lol. Odcinek oceniłem na siedem. Boro jak manipuluje tymi ludźmi, wciskając im bajki o raju. Tutaj też widać, że Kara posiada Jubiego i to wszystko zaczyna być coraz dziwniejsze, jak to, że Jigen bierze od niego czakrę i przez chwilę wyglądał jak Otsutsuki. Nie mam zbyt wiele do powiedzenia o tym odcinku, po prostu był rozwinięciem historii. Minusów nie widziałem, a oceniłem go na siedem. Kashinek sobie od kilku odcinków na wywaleniu siedzi w wieży i obserwuje. Niezłe było to, jak Kawaki się przeraził, a na jego dłoni powstał inny znak niż dotychczas, a z karmy pojawił się teleport, którym przyszedł Jigen. Ten dość szybko potraktował Naruto kopniakiem i unieruchomił go prętami. Ta wersja Kawakiego z rogiem jednak wygląda już bardzo biednie. Tu w sumie też Brzydal ma rację, że w tym przypadku ratowanie tylu osób musi być strasznie upierdliwe i spoko wyglądało, jak Sasuke wleciał z buta w Jigena. Odcinek na osiem. Bardzo fajnie Shikamaru od razu przejął dowodzenie, natychmiast wydając rozkazy. Klony widzę nie ustępują efektywnością tym z Naruto i Shippudena. Nieźle też Sasuke szybko rozgryzł Jigena, a przynajmniej część jego zdolności. Walka taijutsu pomiędzy tymi potworami jest dobra. To natomiast już wygląda tak źle, że szok. Nie można nie stwierdzić, że Jigen jest aż przeobrzydliwie silny, tylko ja mam tutaj ten sam problem co z Jubim. Nie jara mnie to. Pięknie za to Naruto go bejtował, żeby ten powiedział mu coś więcej. I kurde, też smutna jest ta bezsilność Sasuke, który musiał ratować siebie, a nie zdołał Naruto, choć z drugiej strony to wygląda jak giga nerw, bo chłop walczył kilka minut i się zmęczył, gdzie na wojnie to tam takie rzeczy się działy, że szok. No i też tak jak podejrzewałem, wszystko wskazuje na to, że to Kashin był zdrajcą. Odcinek oceniłem na dziewięć. No Shikamaru nie jest tak ufny jak Naruto i w sumie fajnie. Pięknie wprost pyta Kawakiego, czy aby nie wprowadza ich w pole. I nie no, standardowo pięćset I Q, żeby nie zabierać teraz Kawakiego, bo skoro Sasuke jest ranny, a Naruto uwięziony, to nie ma się czego bać. No fajnie, że po tym wszystkim nadal nie doceniają przeciwników.
Nie wiem do końca, choć się domyślam, o co chodzi z tym, że Kawaki i Boruto staną się Otsutsukimi, ale to dość ciekawy wątek, bo myślałem, że to po prostu kosmici i tyle. Boro jakiś zryty baniak, bo Kashin mu powiedział, że spodziewał się, że statek się rozbije, dlatego umieścił tam żabę. Nie wiem, czy ściemnia, ale jeśli tak, to świetne jest to, że ma odpowiedź na każde trudne pytanie. Tu niestety flashbacki, rozumiem zamysł, ale to zapychacz. Odcinek na siedem. Fajnie Kawaki w locie popchnął Boruto, rzucając go tym samym na Boro. Spoko wielkolud zaczął się też kręcić, gdy Mitsuki go trzymał i miotał nim na lewo i prawo. Nieźle Kawaki wytłumaczył na przykładzie wody, w jaki sposób działa absorpcja karmy, że może wciągnąć Suitona stworzonego przez Shinobi, ale jeśli on użyje prawdziwej wody, to już nie. O, też trochę to podejrzewałem, że może tak być, a tutaj Boro to potwierdził, że on dosłownie najpierw zarażał ludzi, żeby później magicznie ich uleczyć i kontrolować, aby ci chcieli Mugen Tsukuyomi. Fajowo Sarada grała osłabioną, żeby dużo stracił czujność i jeb go z katona z bliskiej odległości. W przypadku Boro nie czuję, że został jakoś niesprawiedliwie potraktowany i że klepią go dzieciaki, bo mam wrażenie, że do tej pory grał głównie kozaka przed słabymi ludźmi, choć się zregenerował, jak mniemam dzięki temu ninjutsu, którego ciągle używa, więc pewnie sposobem na pokonanie go jest zrobienie tego przed uformowaniem pieczęci. Minusów nie widziałem, odcinek na sześć. Spoko Boro tym razem rozpylił jakąś substancję i gdy Kawaki bronił się przed shurikenami, to eksplodowało, choć wiadomka, wybuchy z takiej odległości nikomu nic nie robią. Śmiesznie jak zarówno Boruto, Kawaki i Sarada chcieli ochronić siódmego, a Mitsuki jak zwykle mówi, że on to będzie chronił Boruto. Dobre było, jak mięśniak złapał Mitsukiego za nogę i jeb nim o ziemię. Niezłe jest też to, że Kawaki nam ujawnia, w jaki sposób działają ciała ludzi z kary i że gdzieś Boro musi mieć rdzeń, który po zniszczeniu pozwoli go pokonać. Super było to, jak Boruto uratował Kawakiego, stając na nim i złapał wielkoluda za ten głupi pysk. Tutaj widać, że Grubas używa tych pieczęci do przemieszczenia tego rdzenia, co Sarada też zauważyła. Nice. Podoba mi się ta walka taijutsu, jest dobrze zrealizowana i dynamiczna. Sprytnie Boruto tutaj użył znikającego Rasengana, żeby chłop się go zupełnie nie spodziewał i odwrócił jego uwagę, aby Sarada mogła przebić rdzeń. To też zupełnie inny poziom niż w Naruto tak naprawdę, bo tutaj dzieciaki nie boją się ubijać antagonistów, no ale trochę słabe, że teraz są tak zmęczeni, że go nie dobiją, a szkoda, bo tak szczerze to nie uważam, by ta walka była jakoś pchnięta w stronę protagonistów, no może poza tym, że oczywiście nikomu nic się nie stało, pomimo że tamten się nie wstrzymywał. Fajnie wielkolud na koniec się wkurzył, wszystkich porozwalał, a Boruto nawalał jak peta. Odcinek oceniłem na siedem.
Ciekawe, że Momoshiki jakoś przejął kontrolę nad Boruto i wyssał czakrę z jego ojca, a później potężnym Rasenganem rozwalił Boro. Piękne. To jednak niepotrzebne flashbacki, Sarada mogła po prostu o tym opowiedzieć, a ten to już chyba widzę czwarty raz. Ogólnie to mało działo się w tym odcinku, do czegoś tam doszli, ale głównie wspominali. Odcinek na pięć. Hima co sobie wilka hoduje. Kawaki z Himawari jakimi ziomkami zostali, razem idą zwierza karmić, ale smutne, że młoda straciła swojego zwierzaczka. No i rozwiązanie Kawakiego jest jednocześnie trafne i nie, bo odchodząc z wioski Jigen jej nie zaatakuje teraz, ale zabierając go w końcu i tak by to zrobił, więc odwlekałby to tylko w czasie, dając mu większą moc. Odcinek oceniłem na sześć. Ta, co się cieszy, że Boro wysłał jej brata, by osobiście poszedł spotkać się z bogami, nie wiedząc, że to znaczyło, że go zabił. Lol. Fajnie chłopaki wrobili tego gościa, żeby tak naprawdę im wszystko wyśpiewał i żeby mogli dostać się do tajnego pokoju. No i tak mi właśnie pasowało do tego Boro, że on w tej karze nie był po prostu super silnym, a właśnie jako ktoś, kto pozyskuje ludzi. Minusów nie widziałem, odcinek na siedem. To jest tak głupie, że oni sobie od tak znaleźli kryjówkę Kashina, ale z drugiej strony nie powiedziane, że on nie chciałby to zrobiono. Fajnie, że Shikadai i Kakashi nadają na tych samych falach i dobra, muszę tu przyznać, że śmiechłem jak grubaska złapała swoich kolegów i rzuciła nimi, żeby zdążyli na pociąg. Spoczko Koji pojawił się za Shinobi Konohy i jednym ciosem ich powalił. Oczywiście Kakashi przewidział jego zamiary, piękne. Shikadai też Gigabrain doszedł do wniosku, że zamaskowany mężczyzna mógł być Shinobi Konohy i trochę się tego spodziewałem, ale jednak cieszę się, że to Kashin i Amado są zdrajcami, bo są najciekawsi z tej organizacji. Odcinek oceniłem na osiem. Piękne było, jak Amado powiedział po prostu pora spać Delta i cyk, ta upadła jak martwa. Swoją drogą ten nowy strój Amado jest ok, w sensie nie jest jakiś super wystrzałowy, ale też nie jest jakoś przesadzony w złą stronę. Niezłe było to, jak Shikadai mówił do okularnika, że ani kroku dalej, a ten nawet na sekundę nie przestał iść. Dziadzio chyba nie posiada żadnych unikalnych zdolności, ale jest badassem, ciągle kontroluje sytuację, kozak. Fajnie Shikamaru nie wytrzymał, gdy Amado zagroził zabiciem jego syna, spoko też Naruto nie traci zimnej krwi i mówi Siwemu, że nie zabije Shikadaia, bo wtedy sam zginie, a więc to wszystko poszłoby na marne. Minusów nie widziałem, odcinek na dychę. Fajnie Koji klepie Jigena, niestety wiadomo, że to nie może być takie proste i Kashin pewnie zginie, a tego bym nie chciał. Choć to, że to połączenie zostało zerwane, to trochę też podejrzane, nie daje pełnego zaufania Amado.
Świetnie dziadzio zresztą to zaplanował, żeby dać współrzędne Konoszce, a tym samym dać sobie jakiś tam dowód. I auć, to by zabolało, gdyby nie to, że to klon. To tłumaczenie Amado, jak działa karma, jakoś mnie nie dziwi, w sensie to dało się zauważyć dużo szybciej, no ale my mamy całą perspektywę, a Konoszanie nie, więc mogli tego nie przewidzieć, choć zasada jest bardzo podobna do przeklętej pieczęci. Badasik Amado jak powiedział do Shikamaru, że Hokage udzielił mu azylu, więc chyba nie powinien podnosić ręki na cywila. Bardzo dobrze wyglądało też to, jak Kashin przywołał gigamocne płomienie, żeby spalić Jigena. Odcinek oceniłem na osiem. Spoko, że Sasuke rozkminia, co mówi Amado, a dodatkowo mówi, że coś tutaj mu nie pasuje, bo jeśli ubiją Jigena, to on będzie chciał się wskrzesić w Kawakim. Jednak chłopaki i tak pokrzyżowali mu trochę plany, bo gdy ten się wskrzesił w ciele Jigena, to karma Kawakiego znikła. No to ten, Ishiki wygląda tak samo źle jak większość Otsutsukich, choć w sumie to jak dla mnie najgorzej z nich. Amado też pięknie ich strollował, bo na szyi Shikadaia był tylko zwykły kołnierz, a nie bomba. Odcinek oceniłem na siedem. Pięknie, że Koji ostatkiem sił przyzwał jeszcze żabę, która go połknęła i znikła. No i świetnie to wygląda, jedenaście postaci, które coś znaczą i kilkadziesiąt <laughs> worków treningowych. Super jest to, że Ino tak ogarnia, by łączyć się ze wszystkimi naraz i zarządzać ewakuacją. Znowu to powiem, nie jest ofensywna, ale w cholerę przydatna. No i miłe to, że Sasuke mówi do Boruto, że jeśli Momo go opęta, to on jest łaskawie gotowy go zabić. Świetne. Odcinek na szóstkę. No wszystko fajnie, pięknie, że Kawaki nie ma karmy, ale co z tego, jak wiadomo, że znowu ją będzie miał, bo widzieliśmy to w pierwszym odcinku. A tu mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz. Pięknie Ishiki wypłacił kopniaka Naruto, jednak do tej pory ta walka jest mało interesująca. A tutaj o, kolejny jeżyk. Ciekawe też, że Boruto był w stanie się zabić, szacuneczek. Spoczko też, że Ishiki połamał mu rękę, żeby ten już więcej nie przeszkadzał. Pięknie jak Kawaki pytał Amado, jakim cudem nie jest oblany ze stresu zimnym potem, a ten z pełnym spokojem powiedział, że nie jest potliwą osobą. Nice. Dobre było to, że siódmy także jest gotów naprawdę umrzeć za wioskę, a że wiem, do czego to prowadzi, to to jest jeszcze lepsze. Baryon Mod wygląda dobrze kolorystycznie, ale nie podoba mi się to, że ma tak jakby uszy. Jakby to był tylko kolor oczu i czarne znaki, to git. Odcinek oceniłem na siedem. Fajnie teraz Naruto z pełnym spokojem unikał ciosów Ishikiego i atakował w odpowiednim momencie. No muszę też przyznać, że ten cios był bardzo, bardzo dobry. Świetne jest to, jak Naruto jest tutaj opanowany i rzeczywiście wykonuje tylko ciosy, które są niezbędne. Oczywiście ten tryb to tylko zwykły plot armor, żeby pokonać Ishikiego, bo nagle tryb z dupy, którego przedtem nie było, ale fakt faktem, fajnie, że trafione ciosy skracają życie kosmity.
I tutaj przewrotna rzecz, śmiesznie pomoc Kawakiemu zemściła się przeciwko niemu, bo dzięki protezie Ishiki przyzwał go. Spoczko, że Sasuke się podmienił z Kawakim i grał na czas, a Otsutsuki stosował wobec młodego tą samą sztuczkę co kiedyś, ryjąc mu banie i ten niestety się temu dał, ale nie winię go. Hokage był pierwszą osobą, która go zaakceptowała i cenił sobie jego życie bardziej niż swoje. Odcinek na siódemkę. Badasik z tego Kawakiego, który zrobił klona zamiast przyjść osobiście i Ishiki zdążył paść, zanim mu dał karmę. I lol, no tego się nie spodziewałem. W sensie słyszałem o tym, ale nie wiedziałem, że tak się to wydarzy. Świetnie Sasuke szybko dedukuje, jak działa Momoshiki i że celowo nie wciąga technik, żeby nie przebudzić Boruto, a pięknie Kawaki podpalił samego siebie, żeby Momo musiał wciągnąć jego czakrę. No i jaka bujda ze strony Kuramy mówiącego do Naruto, że to nie w jego stylu, że jest sentymentalny. No to dokładnie w jego stylu. Wiedząc, że to Kurama umrze, tak właśnie spodziewałem się, że nie powiedział tego siódmemu, bo by nie użył jego mocy. Odcinek na siedem. Tutaj Amado mówi, że Kode jest jeszcze silniejszy niż Ishiki, jeśli zdjęłoby mu się ograniczenia. No i pewnie tak się stanie. Spoko chłopaki nie załamali się po tym, jak stracili moce, no ale stali się dużo słabsi. Ogólnie nic ciekawego tu się nie działo, odcinek na pięć. Wow, no naprawdę, szybko poprosili inne wioski o jakąkolwiek pomoc. Oczywiście dotychczas udział w walce z Karą i kosmitami to był dziewięćdziesiąt procent udział Konohy i dziesięć procent Amado. Ciepłe to i fajne, że Boruto się nie załamał, tylko zaufał ojcu i Amado dał jakieś tapsy na wstrzymanie przemiany w Otsutsukiego, ale wiadomo, że to w końcu przestanie działać, tylko pytanie kiedy. Odcinek oceniłem na sześć. Ark w zaokrągleniu otrzymał ocenę siedem i pół i tak szczerze, jak na tak długi ark, to jest to wybitna ocena, serio. Pochłonąłem go super szybko, pomimo że to najdłuższy ark w Boruto. Głównym tego powodem był oczywiście tytułowy bohater tej historii, czyli Kawaki, który jest świetny pod prawie każdym względem. To jego P T S D, jak się rozwijał, robił w majty przed Jigenem, miał smutne backstory, a z drugiej strony poznawał wioskę i otrzymywał potężną dawkę dobroci, której dotychczas praktycznie w ogóle nie dostawał. Dużo tu było walki i praktycznie wszystkie były świetne. Tak jak to, że Naruto był silniejszy niż Delta od razu, ale początkowo dawał jej fory, czy robił ją w jajo, by zdobyć informacje, albo chronić dzieciaki, a gdy nie musiał się wstrzymywać, zrobił z niej ścierę. Tak samo nie było czuć tego, że Sarada, Boruto, Kawaki i Mitsuki ustępują w czymś Boro i w tym przypadku nie czułem, że to było jakoś strasznie naciągane. Gość był mocno zakochany w sobie i myślał, że nikt mu nic nie zrobi.
Baryon Mod był połowicznym plusem, bo wyglądało to spoko, jak Naruto zaczął klepać Ishikiego, ale to zwyczajny plot armor, który jednak doprowadził do debuffa siódmego, tak samo jak później Momo zniszczył Rinnegana Sasuke. Niby dobrze, ale teraz chyba jedyna dwójka dorosłych, która coś znaczyła, przestaje mieć znaczenie. Chyba że się mylę, nie wiem tego jeszcze. Co do Kuramy, to naprawdę dużo słyszałem o tym, jakie to było emocjonujące, że on zginął, ale tak szczerze to ja zupełnie nic nie poczułem. Słyszałem też jakieś plotki, że on tam nigdy nie wróci, bo użył tego trybu, ale ja nie wyłapałem tego, żeby gdziekolwiek ktokolwiek to powiedział, a także myślę, że po prostu wróci. Nie wiem dokładnie w jaki sposób, czy typowy, że po prostu się odrodzi, bo to czysta czakra, ale już teraz stawiałbym, że po prostu prędzej czy później go zobaczymy znowu. No cóż, gdyby Boruto od początku było na tym poziomie, to nie mielibyśmy na co narzekać, choć wolałbym ominąć te wątki z kosmitami. Kawaki to kozak, ale wiecie co jest jeszcze świetne? Zostawienie suba na tym kanale, serio. Karma tam się rozprzestrzenia po ciele i stajesz się Otsutsukiem, a tutaj od razu jesteś w stu procentach subskrybentem, więc warto.